Siemanko, ja jestem Ben Ver. Dzisiaj ze mną jest kamerzysta, znaczy to jest kamerzysta, na pewno dobrze znacie Dawida Szczęcha, <laughs> to jest on od ulicy, tak, teraz ulica, mają tam spółę.
Od ulicy.
A my idziemy na poszukiwania popularnego od wczoraj Niewiedzy to błogosławieństwo, nie? Wszyscy mówią na fejsie, że ja nim jestem, a ja nim nie jestem. Jak teraz tu stoję, to ja mówię, że ja nim nie jestem. Nie chcecie mi wierzyć, to nie, ale to wasz problem. I sobie właśnie idziemy. Tam na te pole chcemy obskoczyć, tam ile jest? No dużo hektarów. Chcemy gdzieś dwie godzinki doszukać. Będziemy krzyczeć: Staszek, Staszek, gdzie jesteś? No. Dobra, będziemy wchodzić na pole, to tam pogadamy. Jesteśmy już na polu. I tu kolega mi mówił, że gdzieś w tym miejscu ten Staszek wczoraj mu wyskoczył. Te pierwsze nagranie, nie? Co dałem tytuł Staszek i Graszek. No, kolega mi podesłał film i gdzieś tu go spotkał. Bo kolega to jest taki, że on wszystko nagrywa, wiecznie idzie z telefonem, gdzieś jakieś ukryte kamery ma. I to było gdzieś tu, bo ja poznałem po tych krzaczorach tam i on spierdala, nawet możecie sobie porównać. Nie? Ale nie wiem. Kurwa. Niewiedza jebany ci... O! Pierwsze ślady niewiedzy. Yy, tak. Z- zdjęte. Nie wiem, czy to widać, ale zdjęte rośliny. Idziemy dalej. I ja niewiedzy wysłałem ten film. Się pytam, co to kurwa jest. A on to wstawia na swojego fejsa. Debil. Tu mamy drugie ślady. Taka, nie wiem, czy to widać.
Skąd ma kurwa internet?
<laughs> Tu jest zasięg. Tu jest drugi ślad jego. No.
To poczekaj, jeszcze niedaleko powinien być jego router.
<laughs> No, po co? On te se ma abonamenty. Pewnie. Ale nie wiem, ale to jest naprawdę... No, nie wierzę, że on w polu mieszka, ale dzisiaj rano wstawił zdjęcie, że jest na polu. Więc coś w tym musi być. Więc my go szukamy. Dobra. Dexter? Kamerzysta? Ja idę tam doszukać, ty idziesz tędy. Ja pierdolę. Staszek! Staszek! Staszek!
Staszek! Staszek! Ja pierdolę. Ze Staszkami. Widzisz jakiegoś Staszka? Ja też! Chcemy tam aż na sam koniec pola iść. Zrobimy takie obejście. Nie no, musi gdzieś tu być jebany. Nie wiem, co to jest, ale kurwa co... Jesteśmy na jego chacie. Jakieś kolejne ślady. Kamień. No, tu jakieś wyżłobienie. Dobra. Nie będę was zanudzał, będę miał kamerę włączoną, ale jak czegoś nie znajdziemy, to chyba nawet tego filmu nie wrzucam na YouTube. No jednak dalej idziemy. I po niewiedzy nic. Niewiedza! Nie ma go. Deka też byś go wołał, a nie.
Niewiedza! Powinien usłyszeć.
Dobra. To ja idę gdzieś tam w bok, nie? Dobra. Co? No dobra, no nie wiem, gdzieś tu musi być, kurwa. Pole jest wyjebane jak chuj, ja ci mówię, i tak będziemy jeszcze szukać, nie wiem, z godzinę pewnie. Kurwa, patrzcie, te pole jest wyjebane. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Staszek! Kurwa mać! A ja pier... Ja pierdolę! A, kurwa! Jest gdzieś? Kurwa, muszę siedzieć skitrany w jebanym, kurwa, polu. Ja pierdolę, serce mi stanęło, nie? Kurwa. Ja pierdolę. O kurwa. Ja pierdolę. Gdzie jest Deka? Kurwa, mam nadzieję, że to nie dopadł. Ja pierdolę. Kurwa, nie widzę go. Ja pierdolę. O kurwa. Nie ma go. O kurwa, jeszcze mój plecak. Ja pierdolę. Kurwa, gdzie jest Deka? Kurwa, nie widzę. Deka! Kurwa. Gdzieś ten Staszek musi tu być. Gdzie jesteś? Deka! Deka, to ty? Kurwa, Deka! Deka! Co ci jest?
Te, jakiś dziadek wyjebał mi starana.
Wstawaj. Ja pierdolę.
O kurwa.
A ty widziałeś go?
Wyjebał mi starana.
Pierdolisz.
Tam mnie wypierdoliło z kozy, i ci mówię.
A gdzie on spierdolił?
Chuj, gdzieś tam pobiegł.
Dobra, spierdalamy z tego pola. Mamy kurwa dowody na to, że on istnieje. Ja pierdolę. Nigdy więcej. Nigdy więcej. Kurwa. Dobra, już wyszliśmy z pola. Ja pier... Nigdy więcej w pole, a tym bardziej w kukurydzę, nie? Ja pierdolę. Ja udowodniłem, że... Kurwa. Nie, nie mogę, ja pierdolę, ja się bałem, nie? O kurwa, dobra, nieważne. Chyba będziemy żyli. Chuja tam nic nie ma, nic nie biega. Ja pierdolę, to trzeba odpowiednim służbom zgłosić typu policja. To nie jest normalne. Dobra, <clears throat> to by było na tyle. Gitara się ma.